Witam, ja jestem Sheen10000, a to jest Panzerniak, odcinek trzeci, ISU-152. Wady i zalety. Zalety to na pewno działo 9 tieru, który posiada Object 704. Działo to ma średnie uszkodzenia 750 obrażeń, to naprawdę bardzo wysokie. Oraz bardzo wysoką penetrację 286 i pocisk o kalibrze 152 mm. Kolejna zaleta to jak na niszczyciela czołgów to dość szybki, bo potrafi się rozpędzić na do 40 km na godzinę. Wady to na pewno pancerz cieniutki, z tego co pamiętam na froncie ma chyba 90 albo 100 mm, może nawet mniej lub lekko więcej, ale ogólnie to ma naprawdę mizerny. Kolejna wada to ogólnie mobilność, ale jednak to wszystko nadrabia się jednak działem. W końcu to ma być niszczyciel, a nie jakiś super szybki czołg. Tutaj tego ISU nie mam na maksa zupgrade'owanego, nie mam tylko kupionego do niego silnika. I ogólnie to jak widać w ekwipunku zamontowałem mu właśnie podkręcony regulator silnika, dający plus 10 mocy do silnika. Często się przydaje przy rozpędzaniu tego czołgu albo jak się wjeżdża pod górkę. Używam to tego, wolałbym mieć gaśnicę, ale używam tego, ponieważ bez silnika trochę ciężko. Tutaj próbowałem w Tigera 2 strzelić, ale uciekł mi. A tutaj ogólnie sprawdzałem, jak mi widać za tym Shermanem, ponieważ jakby było trochę odsłonięte, ponieważ powiem tak, wyłączę na swobodny tryb. Pancerz składa się z tej blachy, gdzie mamy na przykład wizjer kierowcy, ale o wiele grubszy pancerz to mamy właśnie tam, skąd wychodzi lufa. Tutaj mamy o wiele, to dwa razy taki sam pancerz, także jak widzieliście, jak schowałem się za Shermanem, było mi głównie widać tylko działo i ten gruby pancerz. Tutaj celowałem to Black Prince, lecz T32 mi zasłonił, ale odsłonił. Tutaj udało mi się w końcu trafić w Black Prince'a. Jak widać, ogromne obrażenia zadałem mu z T32.
A tutaj <laughs> moja taktyka jak zawsze, jak przeładowuję działo, to celuję w przeciwnika, żeby myślał, że ja już mam przeładowane i żeby jednak nie wyjeżdżał. Jak widać, udało mi się to, albo może jeszcze czegoś innego się przestraszył, nie wiem. Tutaj znowu próbowałem strzelić w Black Prince'a, ale pechowo trafiłem w ziemię. AMX idiota, nie wiem, co on zrobił. Po prostu wyjechał, a ten jeszcze go popchał na pewną śmierć. Ale dobra, pojechał. Tutaj Black Prince miał farta. Pewnie trafiłem go pod kątem, a ogólnie to ma 152 mm pancerza, a jak jeszcze pod kątem go trafiłem, to mógł mieć nawet powyżej 200. Także miał farta. Jak widać AMX-12 to już tam tutaj padł, ale chociaż poodwracał trochę uwagę. T32 zniszczył tego Black Prince'a. A ja tutaj się teraz czaję na tylko T54E1. Schował się, ale ciągle się czaję. O, wyszedł. Strzał i zniszczenie. Ale T32 też niestety zginął. Tutaj się starałem chować za tym T32, ale Patton też się zaczął chować przed Luwę. Ja już po przeładowaniu, jak widać, zacząłem od razu. Strzeliłem, zostało 4 HP. I tutaj chciałem go rozjechać, ale niestety za wolno jechałem. Jak widać, mamy znaczącą przewagę w bitwie. 11 do 7. Teraz to już 13. W bazie zostały dwa ostatnie czołgi. Ja już nie miałem się co wracać, ponieważ jestem za wolny, także jechałem do bazy, może, bo zawsze może się tak zdarzyć, że jednak tam mój team przegra, no to lepiej, żeby przejmować bazę. No ale został już tylko Tiger. Ja dalej jadę. No i Tiger ogólnie już padł. To było na tyle. Zachęcam do subskrybowania. Siemka.